Szanowni Państwo, i stało się. Nieśmiało pół roku temu z kolegą Arturem Czają rozmawialiśmy o tym, żeby rozszerzyć to, co się wydarzyło w listopadzie na Łabiszyńskim Rynku, na coś większego, na taką formułę, która nie miałaby być tylko chwilowym spotkaniem, a miałaby być taką formą festynu, zabawy, poznania historii i zmobilizowania nas, lokalnego społeczeństwa, do działalności na rzecz naszego miasteczka. I w dniu dzisiejszym mam przyjemność otworzyć Łabiszyńskie Spotkania z Historią. I to, co powiedzieli moi przedmówcy, miejmy nadzieję, że nie jest to efemeryda, że jest to pierwsze spotkanie i że będą następne. Jestem przekonany, że w dniu dzisiejszym mamy zaczyn, a jutro i pojutrze to będą te wspaniałe chwile, chwile wspomnień. I też to, co tutaj powiedział mój przedmówca, traktujmy to wszystko troszeczkę z przymrużeniem oka, bo faktycznie mundury robią wrażenie, ale są to repliki, których bać się nie powinniśmy. Natomiast wydaje mi się, że takie 2-3 dni z historią, a muszę powiedzieć, że znam scenariusz i wiem, że te wydarzenia nie będą nawiązaniem do fikcji historycznej, tylko do faktów historycznych, są dla nas bardzo dobrą lekcją. Dla młodzieży wspaniałym momentem zapoznania się z przeszłością, z umundurowaniem, ze sprzętem. Już mamy pierwsze elementy, a wiem, że w dniu jutrzejszym będzie tego coraz, coraz więcej. Moi drodzy, bałem się tej formuły i nadal jestem troszeczkę przelękniony, ale jestem przekonany, że jako łabiszyniacy sprostamy temu zadaniu. Dzisiaj nas tutaj, panie Krzysztofie, jest niewielu. Jestem przekonany, że jutro i pojutrze to będzie po krocie, krocie więcej. Jestem przekonany, że podołamy temu wyzwaniu, aby nam było miło i wszystkim, którzy do nas dotrą, do Łabiszyna, również też miło upłynął czas. Proszę Państwa, pierwsze łabiszyńskie spotkania z historią uważam za otwarte.
Proszę Państwa, ranga naszych spotkań jeszcze nierozpoczętych już jest tak znamienna, że zagościł do nas radny Sejmiku Wojewódzkiego, pan Zenon Flejter, którego chciałbym teraz serdecznie powitać. A moi drodzy, a witam go tym bardziej szczególnie, bo na jednej sesji Rady Miejskiej właśnie ten pan radny obiecał nam, że droga łącząca Łabiszyn z Bydgoszczą będzie w pierwszej kolejności realizowana. I my, panie radny, o tym pamiętamy i jesteśmy przekonani, że nasza pamięć i pańskie działanie dadzą efekt. To już tak wyciskali co niektórzy. Proszę Państwa, ja już nie będę przedłużał. Wiem, że dzisiaj na początek jest prezentacja filmowa. Ma ona nas wprowadzić w klimat, a myślę, że przez jutrzejszy dzień będziemy mogli się w różnych formułach spotykać, bo wiem, że oprócz grupy rekonstrukcyjnej również nasza młodzież łabiszyńska przygotowała pewne prezentacje. A muszę Państwu powiedzieć taką ciekawostkę, że jutro około 22 będzie możliwość zobaczenia burmistrza Łabiszyna, takiego, jakiego Państwo jeszcze nie widzieliście. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, tak, jakby kontynuując to, co mówił pan burmistrz, rzeczywiście, proszę Państwa, szykują się atrakcje na jutro nie lada, także gorąco zachęcamy do przybycia tutaj możliwie szybko i napawania się tym, co będzie jutro każdy mógł doświadczyć. Ja poproszę kolegów w dziale technicznym, jeśli tak to mogę określić, o następny slajd, bowiem chciałem Państwa wprowadzić w to, czym jutro będziemy się mogli wszyscy zająć, co będziemy mogli Państwu zaprezentować. Proszę Państwa, od godziny 10 do godziny 16 na terenie wyspy mamy tak zwany blok rekonstrukcyjny, blok historyczny, w którym będzie można zobaczyć dioramy i wystawy Stowarzyszenia Rekonstrukcji Historycznej, grup rekonstrukcji historycznej także, warsztaty historyczne. Zachęcamy do warsztatów tym bardziej, proszę Państwa, że są nagrody. Są nagrody książkowe, mamy przewidziane konkursy, także będzie można swoją wiedzę historyczną sprawdzić. Dzisiaj wieczorem pojawiając się w domu, będzie można zerknąć do książek, przygotować się co nieco, bo jutro będzie można coś ciekawego wygrać. Oprócz tego będą prezentacje sprzętu i broni. Będą mieli Państwo okazję zobaczyć żołnierzy kilku formacji walczących podczas II wojny światowej. Myślę, że będzie to ciekawa i bardzo pouczająca lekcja historii, bo to, co Państwo jutro zobaczą, czego się dowiedzą, zburzy trochę mit takiej malowanej wojny, jaką czasami widać na fotografiach niektórych czasopism.
A od godziny 16 do godziny 20 będziemy mieli okazję doświadczyć wszystkich tych elementów, które zostały przygotowane przez Łabiszyński Dom Kultury i Łabiszyńską Aktywną Młodzież, która przygotowała dla Państwa bardzo, bardzo, bardzo ciekawe atrakcje. Będzie to idealne uzupełnienie popołudnia. Myślę, że szczególnie najmłodsi będą tutaj się mogli w tym bloku odnaleźć. A dla nas rekonstruktorów będzie to chwila wytchnienia i przygotowanie do wieczoru. Do wieczoru, który myślę będzie bardzo emocjonujący. O godzinie 20:30 będziemy chcieli rozdać nagrody. Tak jak wspomniałem, w ciągu dnia będą różnego rodzaju konkursy. Zwycięzcy o godzinie 20:30 będą te nagrody mogli odebrać. My oczywiście wszystkie dane przygotujemy i będziemy mogli uroczyście te nagrody wręczyć. Zobaczymy, kto z Państwa odrobił lekcję historyczną i kto będzie odrobinę lepiej przygotowany. O godzinie 21:00, proszę Państwa, będziemy chcieli pokazać coś, co jest takim naszym warsztatem rekonstrukcyjnym. Filmy, które zostały nakręcone przez rekonstruktorów dla rekonstruktorów. Wielu z nas oglądało filmy wojenne, wielu z nas ma w pamięci szereg scen. Rekonstruktorzy także mają swoje pierwsze próby filmowe, one wychodzą całkiem, całkiem. Myślę, że jutro będą Państwo najlepszym weryfikatorem naszych dokonań. A o godzinie 22:00, proszę Państwa, można powiedzieć jutrzejszy gwóźdź programu, chociaż tych elementów bardzo ciekawych jutro nie będzie brakowało. Mianowicie inscenizacja nawiązująca do lądowania w strefie brytyjskiej, tak zwanej, podczas dnia D, 6 czerwca 1944 roku. Myślę, że to, co mieli Państwo okazję, mam nadzieję w większości oglądać w listopadzie, teraz w warunkach nocnych będzie całkowicie innym i nowym doznaniem. Mam nadzieję, że będą Państwo usatysfakcjonowani, a finałem tego wszystkiego będzie pokaz sztucznych ogni, który będzie o godzinie 23. Także myślę, że zapowiada się jutro dosyć atrakcyjnie. Jakby podsumowaniem dnia będzie taki wieczór przy muzyce. Muzyce historycznej, ale nie tylko. A o skomentowanie kolejnego dnia poproszę kolegę.
W niedzielę spotykamy się o godzinie 14 na Żwirowni na widowisku historycznym poświęconym działaniom, walkom II Armii Wojska Polskiego pod Budziszynem. Armii tragicznej, armii dowodzonej w sposób straszny, armii, która poniosła ogromne straty, porównywalne z bitwą nad Bzurą w kampanii 1939 roku. To na Żwirowni o 15 wizyta na polu bitwy pod tytułem Pobojowisko. Będziecie mogli Państwo doświadczyć, jak pachnie pole bitwy, jak wygląda, co na nim zostało po bitwie. Myślę, że to też będą niezapomniane wrażenia, niezapomniane sceny utrwalone na Waszych aparatach fotograficznych. Jesteśmy jutro do dyspozycji, pojutrze jesteśmy do dyspozycji, także już w nie w jednym albumie rodzinnym są nasze zdjęcia. Także proszę się nie krępować, proszę się nie bać, jesteśmy dla Państwa tutaj. Dziękuję.
Szanowni Państwo, mamy tutaj garść logotypów stowarzyszeń i grup rekonstrukcji historycznych, które zaprosiliśmy, które z ogromnym zadowoleniem odpowiedziały na nasze zaproszenie. Jutro te grupy będą miały okazję się przedstawić, bo koledzy, którzy przyjeżdżają, także są współtwórcami tego wszystkiego. Impreza jest naszą wspólną i mam nadzieję, że również oni będą się w naszym gronie z Państwem, tak cudowną publicznością, czego mieliśmy okazję doświadczyć w listopadzie, po prostu będą się czuli dobrze. A za chwilę, proszę Państwa, zaprosimy Państwa na film. Jest to drugi odcinek serialu cyklu Kompania Braci. Odcinek, który wprowadzi Państwa w klimat walk normandzkich, w klimat tej nocy, kiedy spadochroniarze lądowali, torując, przygotowując podłoże do lądowania oddziałów płynących przez kanał. Jest to, proszę Państwa, o tyle ciekawa sprawa, że będą mieli tutaj Państwo okazję zobaczyć lądowanie w strefie amerykańskiej, a jutro doświadczą tego Państwo ze strony brytyjskiej. Trochę inne mundury, ale równie zaciekłe, równie krwawe i równie emocjonujące walki. A widowisko, mam nadzieję, że dostarczy Państwu bardzo, bardzo wielu wrażeń. I aby już nie przedłużać, chciałem bardzo podziękować panu burmistrzowi za słowo wstępne, mojemu koledze za pomoc, a Państwa zapraszam na film Kompania Braci, odcinek Lądowanie, udostępniony nam przez HBO Polska. Bardzo dziękuję Państwu.
Dziękujemy.